Tarnowianin Mirosław Baran, pracownik Instytutu Matematyczno-Przyrodniczego Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Tarnowie, został profesorem. Akt profesury odebrał z rąk prezydenta Rzeczypospolitej Andrzeja Dudy. Głównymi zainteresowaniami naukowymi tarnowianina są teoria aproksymacji oraz jej zastosowania m.in. w informatyce czy grafice komputerowej.
Teoria aproksymacji, czyli teoria przybliżania, to jest taki dział matematyki blisko związany z zastosowaniami, który wykorzystuje się na przykład w komputerach. To, co się widzi na przykład jeśli chodzi o wykresy funkcji, to tak naprawdę to są pewne przybliżenia, więc to jest na przykład w grafice komputerowej wykorzystywane. No i w ogóle teoria aproksymacji ma zastosowanie, bo tak naprawdę niczego dokładnie się nie liczy, zwłaszcza w zastosowaniach, mimo że są dokładne wzory, a po prostu z tych wzorów może nic praktycznego nie wynikać. Dlatego tutaj używa się różnych metod przybliżonych, metod numerycznych, które są blisko związane, które mają praktyczne zastosowania i bardzo na szeroką skalę są stosowane.
Mirosław Baran jest związany z tarnowską PWSZ od początku jej funkcjonowania. Obecnie pracuje także na Uniwersytecie Rolniczym w Krakowie.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. MPK. Ponad 100 lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.